Dobra, ja już lepszego czasu nie zrobię.
To jedziemy teraz.
Ja to chciał jakikolwiek zrobić.
Ładny drift panoramią.
Co?
Ładny drift.
Dzięki, kurwa, troszkę się zagapiłem.
No i znowu kurna mam z cipy
Cipy, cipy, cipy.
dziesięć kilometrów mniej na prostych. Nierówne bolidy.
O.
Oddajcie mi równy bolid.
Nie ma równych bolidów.
Jest to najlepszy.
<laughs> Liga pod admina.
Panie, do gotowania wody. Bardzo fajny wyjazd.
No i kurwa, tyle sobie byłem pierwszy.
Szanuję.
Kurwa, zabrakło mi paliwa i ja pierdolę.
Idź.
Oszczędzamy oponki. Kto to się za mną chce obciągać?
Yeah.
Uważajcie, bo jestem napomiarowym.
Teraz sobie przypomnijcie, jak na czajnika gadałem.
Sorry, Pietrek.
O kurde, sorry.
No na limicie.
Dobra, na P dwa chyba będzie. Mam nadzieję. No,
Ej chuju.
A dasz mi na następny tunel?
Kurwa, nic nie da.
Ty mi powinieneś dać. O!
Ja pierdolę.
Agresywnie Foczek. Na softach będzie uciekał.
Ej, co?
No jo.
Ej, nie wgrał mi się setup.
O.
Kurwa.
Jak fajnie.
No i jedziemy. A, Doniek, ładny start.
O, to
O, ja mam atomowy.
Halo, kurwa, co to za wypychanie? Ja pierdolę.
Oho!
Nie mam force feedback.
Ja też nie miałem przez całe T jeden.
Ej, kurwa, he push me off.
No i chuj, ja to mam po wyścigu.
Daj mi gnoju.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. Pie, pieczyk dramat.
Na początku dobrze było, ale potem się odpaliłem.
Co, spina? Zrobiłeś?
Nie, wyjechałem szerzej.
Jeszcze tabliczkę zgarnął.
Mapkę se muszę włączyć. Ej, trochę za agresywnie Foczek cię tam uderzałem. Ale tobie to bez różnicy, jak seta nie masz.
I tak będzie szybszy niż połowa kierowców.
Co, ty, Foczek, na jedziesz?
Tak, nie, z- nie wgrało mi kurwa setup po przełączeniu sesji.
Oj.
Nie, bo ty wychodziłeś przecież.
Ale wgrywałem go.
No.
Ale klikał. No i nie złapało.
Rzad, przecież rzadko wypierdala seta na przełączaniu sesji, zawsze jest.
Pewnie kłamie.
No ale może myślał, że kliknął, a nie kliknął. Nie, nie kłamie, bo na softach startował.
Startował na softach.
No tak, no ja też się zdziwiłem, że on na softach startował. Panoramik
Jakieś kosmani dwadzieścia litrów, ale to w R dwa.
Tam jakiś siusior wypchnął.
Williams.
Ja też lubię procesję.
Kurde, czemu ja taki wolny?
Kurwa, tunelu nie sięgam.
Ja też.
<laughs> Ja też
No, jak nie?
No nie, kurwa. Nie no, z jedną kreskę miałem, nie pierdol mi tu.
Pierdolisz od rzeczy. Z jedną kreskę, jak zasięg jakiś.
Jedź, Pieczyk, szybszy jesteś.
Kurwa, <laughs> się przestraszyłem.
Myślałem, że... Kurde, co?
O, kurwa.
No i że się mnie teraz zmylił, człowieku. Myślałem, że mnie wyprzedzisz.
No kurwa!
Zawał?
Pa, pa, pa.
Tomek.
Poleciał.
Tomek poleciał.
Replay musi być.
Co tam się stało, że Tomka wywalili?
Ale panik, ja pierdolę.
Jestem z prawej jak coś.
No ja taki wolnym zakrętach jestem.
Tego tyle tracę, kurwa, przed chwilą miałem lepsze tempo.
Ja tam nie wiem, co Tomek się tu odjebało. Trzeba będzie zobaczyć później.
Kurde, jaki ten tunel jest prze- przesadzony.
O, o, o. No dawaj, dawaj, szybko, szybko. Dobra, nie teraz, nie teraz.
Nie, dobra, na prostej cię po prostu wyprzedzę.
No.
Albo chuj. Chuję. Ja, ja sobie tylko robię na razie.
To niezłe kury.
No nie, MateLeLe goni. Dawaj szybko, bo ja tunel muszę.
No ale kurwa, ja nie mam tyle V-Maxa.
Kurwa mać, no.
Ja pierdolę.
Dawaj, round the outside. No, dobra.
A, ty to strategicznie robisz, żebym ja cię do nich podciągnął.
No, pff, nie wiem, czy to się uda, nie? Ale próbować warto.
Sorry, sorry.
Nic nie poczułem.
<laughs> Goń go, goń go.
Oddzędzolcie się już ode mnie tam, kurwa.
Kur- ja odpuszczam Matias, jo. Chyba.
Matias ma softy?
Jo. Z Dońkami walczy. Donki.
A te softy jeszcze z trzy kółka i w koniec, nie?
No, pewnie tak. No nie broń się, Dońku, no. Gałganie.
Żółta.
Leży ktoś.
Kto to był?
A kto mu wyleży?
Kociołek?
Tak.
Jeden z McLarenów, jak mnie mam.
To jest drugi.
Panoramix.
Nie, Doniek.
A, ja mówię, że drugi McLaren. A!
Dobra, kurwa, cała stawka mnie wyjebała w kupę, pierdolę.
No, nawet ja, to już wstyd.
A.
Za szybko się wyjebałem.
Shame on you.
Ale kurwa, pierwsze okrążenie to miałem tak wspaniałe, że na zawsze
No a mnie jakiś Demix wywalił.
No i respektujemy.
Dobra, to, to miłej gierki pany.
Dzięki. Cześć.
User disconnected from your channel.
Ty, tabliczki mi się pojebały. Za szybko zahamowałem.
Nie też.
No i fajnie. Ach, nie zostawiłem miejsca.
Ty, no na razie. Ja ci dałem trochę.
Dobra, spokojnie. A ty łapiesz się za mną? Jeszcze nie chyba.
Jeszcze nie.
Tak siedemdziesiąt chyba musi być, minimum. Dobra, jebać się tam, kurwa, chujowe tempo.
Atakuję Dońka.
No i po tym wyścigu Malina wywala ze składu. Marcel, chcesz do Williamsa?
No ja nie wiem, kurwa, bo ja mam tą pracę różnie, nie? Dlatego nie chcę.
no to trudno się mówi, będziesz jechał kiedy możesz.
No to jak mnie nie wypierdolisz, to dobra.
Dokładnie.
Dobra.
Foczek, zjeżdżasz teraz?
Tak.
Nie umiem ostatniego zakrętu.
A mam jeszcze czterdzieści litrów.
Aha.
<laughs> No ja. To na tankowaniu zaoszczędzi jebaniec.
Nie, nie wyprzedzajcie mnie.
Jeszcze na bon wakacyjny na Orlenie się złapał.
Kurna no, po trawie chciałem, ale już nie było miejsca.
To było tabliczkę ściąć.
<laughs> Jo, jo, a to z drugiej strony, a tam trawy nie ma.
MateLeLe gdzie jest?
MateLeLe piąty.
już zobaczyłem. Widzę.
No to, no to, o kurwa ty.
O kurwa, jak mnie rzuca.
Łatego, łatego.
Ja myślałem, że po prostu Foczek to wyjedzie spokojnie przede mną i przed Pieczykiem, a...
Nie, że mam problem z oponami, tylko mam problem z głową, kurwa, coś teraz. Co? Nie słyszę.
Ale jajca teraz były. O, ale, ale cię zrobił! <laughs>
<laughs>
No i kurwa, akurat daleko jestem.
Ojej.
Kurwa, no znowu pojebałem za.
Oj,
Sorry, ale znowu mi się zbiło, kurwa.
To tunel, ja, ja ci mogę tunel zaoferować. U.
Ale bitka.
Kurwa, wężej mogłem pokonać.
A mogłeś.
Ojej.
Kurwa.
Takim driftem.
Jak to się ślizga.
Oj, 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 oj.
Matias, dawaj ten tuner. Dawaj. B-Power. Dobra, odpuścimy.
Engine, Robert Kubica.
Za chwilę nie, nie wylądować Matiasowi w tyłku.
No ja jadę na zużytych hardach, ty na softach nowych.
Ojej.
A i
To jest poza torem, wypierdalaj.
Jak? Na, na linii boksowej.
No właśnie, EmPiDi wyjeżdżał z boku.
O kurwa! A!
Kurwa, że nie urwałem.
EmPiDi się rozjebał.
Kto jedzie za nami? Peter.
Cicho.
Masz hardy?
Tak.
Nie ma skrzydła EmPiDi?
Nie. Spina zrobiłem tylko.
A, to jak Verstappen.
A jak? To muszę wygrać teraz.
Jo.
Znowu mi się nie wyświetliła linia, zajebiście ty. No, aha, fajnie, że to... A dobra, czyli już... Ja już po wyścigu, bo musiałbym się cofnąć, zajebiście, nie chcę mi się cofać, bo dostanę karę.
Dobra.
No bo to jest tak losowe, przecież na treningu jak robi... sprawdzałem, to miałem w ogóle linię na samym początku, teraz, na samym końcu, teraz się okazuje, że na samym początku jest, to jest takie zjebane za przeproszeniem.
A to się zmienia czasami.
Powinno być... Dla mnie to powinno być stałe.
No ja wiem, jak <laughs> powinno być, no.
EmPiDi zrobi Guess Who's Back na mecie, kurwa, jak w Poznaniu.
No MateLeLe jedzie pierwszy, to w sumie się zgadza.
No.
Oho.
Ale Szostiego nie ma, to może mi nikt nie rozjebie. Ale, ale gdyby babcia miała włosy, to
Ale ty, ale ty,
I,
ja była
ale,
ko i kądzia nie ma, co, co do boksu cofa.
ale ty miły jesteś, naprawdę.
Znaczy w boksie, przepraszam.
Kurwa, wyłączyłem, włączyłem, ja pierdolę. To się tu od Janie kurwia.
Ty, a ja mogę mieć karę, chyba. A będą jaja jak berety, jak dostanę karę.
Eee, coś za szybko żeś kurwa wymienił. Weź zwolnij.
Łe.
Jedź w F A na tym samym stanowisku. no
Ty, nie dostałem, zajebiście.
EmPiDi ile kurwa za nami jest teraz?
Dzień dobry.
Dobry. A pan na softach? A na hardach. No dwa i sześć jestem.
Kurwa trzy dwa stałem, ja pierdolę, ale ze mnie pipa. Widzę, że ten testowy osłabiony.
Ja tylko trzy sekundy stałem.
Ja trzy dwa, ale nie wstrzeliłem się w pole idealnie.
Ale to różnie jest tam już pierdolisz od rzeczy.
Nie trafisz, to nawet możesz krócej stać.
Ja?
No.
A to, to ja nie wiedziałem o tym. Gamu nie jestem.
Widzisz? Serio. Bo Rafik mnie kiedyś prawie na boksy wyruchał. <laughs> Jakby zjechał kółko szybciej, to by wygrał.
Hm.
A jeszcze odpuścił chłopak.
Gdzie, na Węgrzech?
Tak. Karetka już po mnie jedzie, kurwa, ciśnienie mam ledwo co.
O matka, matka, matka.
To przed nami Matias. Ale on jeszcze hardy będzie używał.
Ogólnie ja mam trzysta na prostej, więc mijacie mnie teraz.
No, to mogłeś przepuścić od razu, gnoju.
W sumie nie.
Cześć, fajnie, fajnie, że byłeś.
Cześć.
Już też zakończył swoją jazdę?
No tak. No bo go porozwalali.
Ja bym jechał, gdyby nie pit stop.
Jedzie. No wiemy. O kurwa! No.
EmPiDi wyspinował?
No bo Matias za szybko zahamował, znaczy nie wiedziałem, że tak szybko.
Kurwa, tłumacz się teraz. <laughs>
No jo. Ale opanowałem i jeszcze limiter włączył się. <laughs> Także ciekawie.
Peter jakie ma?
Co ty? Matias, weź mnie przepuść.
On jedzie na tym co ja chyba, tak? Strategii, kurwa.
No każdy jedzie.
Nie. Bo koledzy z P jeden się soft, so, soft, soft kurwa, set nie wczytał i chuj.
No.
No, pra, no prawie wyszło. Jak to powiem, każdy, każdy może mieć kiedyś pecha, jak to mówię.
Kurwa, człowieku, tyle co ja miałem pecha, to nie wiem, czy ktoś miał.
EmPiDi. A nie, EmPiDi nigdy nie ma pecha. EmPiDi to zawsze był...
Dobra, Pieczyk tam kurwa jedź, nie pierdolisz.
EmPiDi zawsze był dzieckiem szczęścia.
Ja się czołgam.
Ja się czołgam.
No, no Pieczyk...
ja kurwa tylko widzę I N G pożyczka trzynaście procent R R S O.
Nie, no ale rzeczywiście, ale rzeczywiście, rzeczywiście Pieczyk się tylko te czoł, czołga, no bo jak walczył ze mną, to tak trochę słabo.
Tego się bałem od początku wyścigu.
A tele kurwa nagrywasz w ogóle?
Tak.
O, będę miał do czego, nie powiem co.
Jeść obiad.
No kurwa, to miałem na myśli, ale czekałem na propozycję.
Daridara.
No i na chuj ten tunel, kurwa, jak ja go nie wykorzystuję.
No i chuj, na chuj tak napierdalasz, jak Rafonix.
Ej, da się wyciszyć tylko jednego człowieka na T S-ie?
A kogo chcesz?
No da się.
Pewnie nie.
Nie, Czuję, że mnie,
No ale teraz to tak średnio.
Dobra.
bo zacząłem, czuję, że mnie, bo zacząłem śpiewać.
Ty, Marcel Piotr teraz lagował u ciebie?
Ta, nie.
Jo, teraz, teraz zjeżdżamy.
A ile zalewacie?
dwadzieścia siedem. Coś koło tego.
Jo, Sitting, ty to jesteś jednak
No trzeba walczyć coś, powalczyć sobie.
W takim miejscu.
Dobra, masz to.
Marsz.
Marszcze czoło, jak to mówią. Albo masz, albo masz szczerano.
Jo.
No kurwa, co tu się dzieje w pitach?
Marszczerano, kurwa, dziesięciu.
No
Ale, ale oponki tutaj, u, u, ale jaja będą.
Ten. Cała prawie stawka zjechała.
No? <laughs> Nie no, z połowa? Połowa zjechała akurat.
Nawet więcej, bo jeżeli mówisz, że dziesięć, a was chyba zostało z, pewnie na moje oko z piętnastu albo coś.
Jakie Doniek ma opony?
Nie, ja powiedziałem ośmiu.
Okrągłe, czarne.
Pewnie softy, bo zjechał z nami.
Każdy, kto teraz zjechał, to ma softy.
Jo. Raczej tak.
Czekaj, nie atakuj, dojedziemy kurwa do nich.
No to... No to daj mi dojechać.
Nie, to będę się bronił, pierdolę.
Ty kurwa. <laughs> A, wypychanie! A! Dawaj, bo ty prędkości nie masz, ruszaj dupę.
Dobra, jedź kurwa już.
<laughs> Kurwa, wyprzedzi mnie na tej prostej jebanej.
A masz tempo, żeby ich dogonić, kurwa?
Nie.
A oglądałeś Poznań?
Miasto Doznań?
Ale to byłeś bliżej wtedy.
Dobra, to zobaczymy.
Oglądałeś Poznań, Miasto Doznań?
Matias, ty do końca jedziesz na tych hardach?
No.
Jadzie.
No bo ja niedawno założyłem je.
On już ma, on ma już wszystko gdzieś, on tylko chce dojechać do mety.
Sorry. Tam pikłem. No dupłem cię kurwa, no co?
Kara.
Ale on nie poczuł.
Nie zauważyłem nawet.
No i chuj.
Dobra.
Liczą się chęci.
Dobra, jedź foku, bo...
O, lagi.
Łe! Kurwa i chuj.
O, dobra.
No i chuj, no i cześć.
No i kurwa, wiedziałem, że to się tak skończy.
Co się stało?
No spina zrobił. Replay trzeba dać tutaj, w tym miejscu.
Kurwa, już chuj, nie chce mi się jechać. Jeszcze ten piach, kurwa, kto tą wersję toru wybierał?
No Pieczyk.
No i chuj, wiedziałem, że się tak skończy. Pierdol, a pierdolę tą grę, że się rozjebałem.
Serio się wycofa? A.
No jak się rozwalnie, no
O Jezus.
Ja, ale mnie dupa boli, Jezus.
O. Ja mam spoconą.
Paju, ale będzie mnie molestował na koniec.
Wygodne krzesło. Kurwa, wiedziałem, że coś odjebie.
No.
Ten tor, kurwa. Przekle-
Chyba że ci się hard, softy skończą.
To powodzenia dla ciebie.
Chyba, że tak się stanie, no.
Znaczy cześć.
Klęska toru, kurwa, jebana.
Marcel, skąd pierdolić, bo już się się wysłuchać nie da.
No.
Ale ja
To prawda.
Ale mu powiedział.
no, powiedział i kurwa się napije.
To już wiemy, kogo chce Hubert wyciszyć.
<laughs>
Ile macie procent tych softów?
pięćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt trzy.
trzy.
A ty ile masz?
Ja mam pięćdziesiąt dziewięć.
Ładnie.
Największe jaja by były, jakby on na tym defaultowym
Aż tak nie palisz opon.
No bo to defaultowy setup.
Ej, weź się ktoś jeszcze rozwal, to punkt zdobędę.
O.
A kto ci właśnie rozwali?
Może potem.
Może kary będą.
Mo mogą być.
A ile traci Pieczyk do dziesiątego?
To duże muszą być.
Dziewięć.
No to musiało być co najmniej z dziesięć sekund.
No bo Demix jeszcze jedzie w ogóle, zapomniałem.
A Demix nie dostanie kary za czajnika?
Może dostać.
Może dostać.
Właśnie, bo no jak chce czajnik go zgłosi, to na pewno. Chyba że nie, bo to na pierwszym kółku, to pierwsze kółko i tak
Błędu.
No to, no to może dostać.
Nie.
A jeszcze W F ma karę za kwalifikacje.
Co ma?
Wef.
Karę za kwalę.
A ile ma?
Nie wiem.
Coś ma karę.
Kurwa, przez środek chciałem.
Ty co, wy nawet nie wiecie, ile on ma karty?
No nie, to śmieję się, że jeszcze nie ma kary przecież.
No bo skarga będzie składana być może.
Czy skarga już jest złożona?
No,
Ale to...
Oficjalnie nie złożona.
Dokładnie.
A nie złożona.
O!
Jak to?
To jest na Discordzie chyba.
Spaja napisał?
Już?
A powtórków nie ma.
Już.
Ja zaraz zobaczę. Sprawdzę.
Ja to naprawię.
Detek- Detektyw Patryk sprawdzi. Jako że i tak nie mam nic do roboty, bo gram tylko w FIFA.
Inspektor dziewiątka. Uhu.
Inspektor, gadżet.
Tu, tu, tu. Uhu.
No jest skarga jakaś, zaraz zobaczymy. Tak, spaju na wefa. Stanie na linii wyścigowej w ostatnim zakręcie, przez co zjawa mi szybkie kółko w falach. Czas chwilę. <laughs> A, Szosti w ogóle nieobecny złożył. Dlatego się Bo nie umie jeździć na tym torze.
A. To szkoda.
Bo by było dziewiętnaście osób. Jakby Maggio był dwadzieścia. Ale co ja mogę.
On, co to? Nie, to nie jest zapiekanka. Co on tutaj? To lód taki. Nie, to lód chyba. Oj wie.
Ile procent masz hardów, Mati?
pięćdziesiąt.
Nie, bo tak się, jak coś tak się zastanawiam.
A ty ile softów?
czterdzieści pięć.
Bo jakby, jakby się ktoś pytał, to po prostu zastanawiałem się, co ma oznaczać to zdjęcie Tomka na dyskusję.
Kurwa. Sorry.
Oj, przestrzeliłem deczko.
Youri Tielemans jest gotowy przejść do Arsenalu, lecz oczekuje jasnej deklaracji, że kandydat...
Dziewiątka nie teraz. Kurwa.
Ale kto pytał?
Ojciec.
O, brzydko.
Oj kurde, pa. Posypią się kary dla Patryka dziewięćset trzynaście za nic. Za chwilę. <laughs>
Będzie mutę.
Za wkurwianie na wyścigu.
Ła.
No, żebym cię jeszcze wkurwiał, ty, to, to już, to, to byłoby dobre.
Ty, a ten Mark jeszcze jest, czy go nie ma?
Nie, on już poszedł. No bo się wyciszył po prostu.
Piotr Duch znowu.
Czekaj, inspektor Patryk zaraz ci powie. Yy, wyciszył się.
Dobra. Jakoś tak fajnie się jedzie.
Tak samo Siki jest wycisz wyciszony mikrofon, no ale to... Ile wam zostało w ogóle kółek?
No, o kurwa! No nie!
Co się stało?
Spin.
No zahaczyłem. O, piąty będę.
To będzie chyba najgorsza pozycja Empidiego w tym, w tym sezonie.
Ko koniec pasy. Nie, bo żeś za szybko zahamował i wiesz.
Wszyscy za szybko hamują dla ciebie.
No tak, znaczy...
No jak to jest?
No właśnie tak. Ty, chociaż to nie było za torem?
Nie, jeszcze zmieściłem się w tarce.
Dobra.
No i patrz, EmPiDi, Foczek na defaulcie cię wyprzedził.
O!
Wiecie co to oznacza? Foczek
Ale ja, ja nie musiałem wygrywać tego wyścigu.
Bo i tak jestem mistrzem.
Dokładnie. Nie no, dojechać muszę. I co, Piotr wygra? Znaczy ten, MateLeLe? A, nie wiadomo.
Ja czuję, że wygra Spaju, bo Spaju...
Tak, gratulacje dla Motolala.
Gratulacje dla Spaja.
Chłopom, jak MateLeLe
O, o. O, dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Wow, kurwa, wow. Ja pierdolę.
Oj, oj, oj.
Na defaulcie, kurwa. Na defaulcie.
Na defaulcie który dojechałeś?
Dziękuję, ale nie, Foczek, gratulacje, gratulacje mistrzostwa to potem dopiero.
W F pięć nie będziesz.
ja Pierdolę.
Ale Spaju blisko Było.
wow, fajnie.
No tam generalnie
Czemu nie
o, kurwa.
Pod koniec Sektora cię już prawie miałem, ale uślizg złapałem.
No ja tam też już się ślizgałem.
Nie mam pytań.
No.